Hej, witam was w drugim albo w kolejnym, nie wiem jak to nazwać, odcinku z mojej serii My Minecraft. Dzisiaj udamy się do, do tej wieży, Battle Tower. Tak, tylko najpierw zrobimy łóżeczko, żeby mieć tutaj spawn. Nie latać zbyt długo i daleko. Spać. Śpimy. Jest dobra. Ty tu zostań. Ty nam się nie przydasz. Kobel się przyda. Weźmy sobie dwa mieczyki. Zbroję jakąś mam. A to inaczej. To sobie... Albo dobra, zresztą co mi tam to obchodzi. Aha. Fajnie wygląda nawet połączenie. Weźmy sobie troszeczkę jabłuszek, troszeczkę tego. Mało mam jedzonka. Powiem wam, idziemy najpierw po jedzonko jakieś. Mm, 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 mm. Jeszcze to. Aj. Przyciski mi, mi się, my się mylą. Okej. Lecimy po jakieś drzewa. Nie mówcie, że to jest... Czekajcie, ja muszę ściszyć trochę sobie. Chociaż nie, bo to jest dobrze. Muzykę jest za głośno. To jest wyspa piratów. Ojej. Wszystko w jednym miejscu, no. Niemożliwe. E, spoko. Tam coś widzę. A jeszcze możecie mi powiedzieć, jak można zasadzić takie drzewa, bo wiem, że chyba można zasadzić takie drzewa, na przykład jabłkowe, albo coś takiego. Wiecie, o co chodzi, nie? Muszę sam poczytać, ale możecie mi powiedzieć. Wy również.
Dobra, mamy coś tam. Na pewno się da zasadzić. Czy to są specjalne jakieś sadzonki do tego? Bo jak zetnę to drzewo, to mi pokazuje, że jest zwykła sadzonka z niego wylatuje, a nie jakiś inny typ. Chyba że z takiego czegoś. Nie, zbierzmy to. Truskawkę, tak? No tak, a mogę to zjeść? Bajer. A ile to daje? Też połówkę. Mało. No dobra, to lecimy na... Lecimy na tę, na tą wieżę. Jeszcze poszukam trochę. Może gdzieś tu będą jakieś zwierzątka dające mięsko. Albo coś innego. Jakieś inne zwierzątka. O, poczekajcie chwilę. Okej, już jestem. A zresztą, chodź, idziemy tam. Najemy się tylko jakiś tam... Tutaj się teraz najemy czegoś. Na przykład tego. To dokończymy całe. O, misio jest. Idziemy na misia. Jak da rybkę, to sobie, przepal-, to sobie przepalimy. Nie sobie, tylko sobie kupię. Nie dał rybki. Drugi. Też nie dał rybki. No dobra. Ale coś dał innego. Uuu, skóra. Nice. Mm, wszystkie mi pójdą. Dobra. To co, lecimy? Jeszcze mam jedno jabłuszko. Okej, to powoli. Dirt. Żółw. Tak się zastanawiam. O dobra.
Cześć. Dobra. Ale dużo, kurde. Nie mówcie, że to znowu będzie taka dziwna ta Battle Tower dziwny. Cześć. No. Znalazłem dziwny Battle Tower, w którym nie ma prawie żadnych przedmiotów. Mówię wam na serio. Czasami się zda- zdarzają takie bez przedmiotów. No, co to jest? Może tu będzie chociaż jakiś jeden diament. Dobra, dob- dobre jabłuszko. Dobra, żarcia nam teraz też brakuje! Kurde, miecz wywaliłem! Dobra. Okej. Chciałem nacisnąć jeden, nacisnąłem Q. O, mamy, dobra, mamy pszenicę. Już jestem przyzwyczajony do tego, jak czasami pogrywam sobie w na przykład Team Fortressa i nacisnę Q, to mi się szybko zmienia i tutaj tak samo. O. Ej, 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 ciebie nie prosiłem. Najpierw pajączki, bo są głupsze. Gorsze. No, super. Naprawdę. A szybko się miecz ten niszczy, nie? No, jeszcze lepiej. Wow, ale lagi były. Wow! Okej. Padnę. <laughs> Dobra, spoko. Lecimy powoli na górę. Tego dużego chyba nie załatwimy. Więc ja go znowu wezmę sposobem. Fajny sposób na niego. Wydawało mi się, że to niszczyłem. Okej. No, dobra. Tu się już jakoś tam bardziej postarali.
O, już szkielet się pojawi. Fuck, już? Dobra, nie mogę tego otworzyć. Jakieś bugi są. Fuck! Ty, wyjazd mi! Czego? Ja sobie tylko wezmę. Cicho bądź. Fuck! Nie! Mam pomysł. Mam pomysł, wiem, wiem jak to naprawić. Fuck! E! Łoda! Czego nie zadziałały? Ej, no co jest? Jaki dzisiaj bu- bugi ma ten Minecraft? Nie zadziałało ten. No, na chwilę muszę mikrofonik wyciszyć, poczekajcie. Mam straszną alergię i dlatego właśnie. Ale co jest? Nie, no kurde. Już o doświadczenie to pali licho z doświadczeniem, ale przedmioty... Dobra, mamy pochodnie. Doświadczenia też szkoda trochę, ale... Jeszcze jedno piętro. Nawet dwa jeszcze piętra. Ojciu. Dobra, tu już leżą moje zupki. Chciałem się tak właśnie przebić na drugą stronę i go zajść od tyłu, ale się... Gdzie? Kurde! Weź! O, żebym się wystraszył. Fuck! Daj spokój, koleś, weź się ogarnij trochę, co? Mam cię. Może nie? Aha.
Nie, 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 nie. Ja tak się nie bawię. Najpierw ja sobie muszę zjeść jabłuszko, ubrać zbroję. Wtedy możesz bić. Ile wlezie. Ja sobie zjem jabłuszko. W rękę go! W rękę! Dawaj! Ile masz jeszcze życia, kurde? Przydałoby się pójść na górę po ten. Po tą skrzynkę. Tak nic nie ma, ale dobra. Fuck! No, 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 no! No! Dobra. Jakiejś operacji ratunkowej tu nie ma coś? Wow. Ty, co to jest? A, bo to jest ten, dobra, wiem. Spoko. Moja wieża! Nie. Moja wieża. Ale udało się, mamy diaksy! Dobra, chociaż z niego jakieś diaksy wypadły, to już dobra. Troszeczkę ta wieża nadrobiła, ale... Creeper? Ty, ty nie wybuchaj mi tu! Gdzie mi tu? Czego ja nie... Schodków nie chcę, wolę ten. Ja wolę to. Dobra, powiem wam, że jest dobrze. No nawet bardzo dobrze. Okej. Tak chciałem. Chciałem posegregować sobie. Mm, dalej. Tu dajemy to. Chyba wszystko zebrałem. Miejmy taką nadzieję. Dajemy to. A tu dajemy resztę. Okej. To powiem wam, że była ciężka noc. To idziemy spać. Ja znowu...
Normalnie taka mnie Legia męczy, nie wiem na co, czego. Dobra, ale jest po Battle Tower. Tam widzę dżunglę. Tam chyba jeszcze jesteśmy za słabi trochę. Wypuść. Ale na statek, a statek to nic nie dał, tam nic nie ma w tym statku. Jest świnka. Chodź, świnka. A jest jedna czy dwie? Chodź, świnka. Nie, świnka, szkoda. Myślałem, że dwie. E, wiecie co? Weźmy sobie może jakiś mieczyk i chodźmy się gdzieś przejść. jedenaście diaksów, bardzo dobrze. Same wezmę. To wezmę. To wezmę, to wezmę. To wezmę. I coś do jedzonka wezmę. I to wezmę. Świnkę zaciupię. O kurde! Bardzo dobrze, dwa mięska chociaż dała. Owieczkę to owieczkę zostawimy. Nie bój się. Nic ci nie zrobię. To jest jakaś jaskinia, jest żelazo, jest węgiel, spoko. Ja lecę w tą stronę, może coś tutaj będzie. Weźmy sobie tego przygłupa. Jest to drzewo, okej, dobra, to tu wiem, będę wiedział. Tu by można było się w sumie wybudować, tylko jakby to nie ta wieża. Trochę psuje widok cały. Tak jest ładnie. Jest ta fajna góra i coś, wszystko ładnie. No nie wiem, zobaczymy. O kurde, spaczony te, spaczona ziemia. No fuck. Tak się miło zapowiadało, nie? To lecimy w tą stronę. Konik by się jakiś przydał. Ale nie mam siodła. Sio-, ale siodło wiem chyba jak się robi, ale to potrzebuję to zwykłe siodło. Tam też się przejdziemy. Spokojnie. Tu widzę bagna. Mam pewien pomysł, ale nie wiem, czy ten pomysł będzie fajny. Wiecie jaki? Żeby podbić to całe i się tam osiedlić.
Bo to naprawdę jest fajna zatoczka. No nie wiem, zobaczymy później. Zobaczę, na razie chodźmy tędy. I co tu jest? O, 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 o. O, tam coś jest po drugiej stronie. Bo tak, żeby daleko od tej spaczonej ziemi było, nie? Bo nie może być. Dobra. Tu jest śnieg, tu się zgłupio, więc tam nie idziemy. Idziemy w tą stronę. Co to jest? To jest kokos. Spoko, to sobie go zjemy. <laughs> Powiem wam, że czekam na ważnego maila i też tak patrzę na skrzynkę. Ale na razie... O, jest ten. Za, chyba za często trochę się generują te, te wieże wszystkie. Ale tak w sumie, jakby nie rozwalać tego ostatniego głupka, to wieża ładnie wygląda. I zrobić po prostu, nie, rozwala, nie rozwalać spawnerów, tylko je tak pozamykać. To by było ładnie, powiem wam. Nie, tu jest śnieg. Taka denna mapka. No, mi się mapka nie podoba już. Nie, pójdziemy jeszcze później, w drugim, następnym odcinku pójdziemy w drugą stronę. Widzicie? Nie, stój, gdzie leziesz?